Uwaga! Odcinek ten będzie bardzo mroczny. O rzeczach, których należy się bać. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Siema!
Yo!
Siema!
Hulk!
Siema!
Yo! Ja jestem Leszkiem.
A ja Major.
A oglądacie Tentrolle!
Ten trole! Dzisiaj będzie jeden temat, który będziemy ciągnąć przez długi czas, ale to tam raz na jakiś czas.
Taka seria.
Leszku, czego się boisz?
Niczego.
Boisz się, że się nic nie boisz.
Nicofobia?
Dzisiaj porozmawiamy o fobiach na literkę A. Ja mam tutaj zgapkę taką, więc sobie będę po prostu czytał. Aurofobia. Co to jest aurofobia? Lęk przed złotem.
Boją się złota?
No, babka dostaje pierścionek zaręczynowy. Nie kurwa, weź to, weź to!
Jak macie aurofobię, to podam wam skrytkę pocztową.
I oddać nam wszelkie złoto, jakie posiadacie.
Tak. Uwolnię was od fobii.
Altofobia. Boją się ludzie wysokich człowieków. Dostajesz sobie prezent od ukochanej żony. O, dzisiaj na mecz Prokomu, Trefl albo NBA.
<laughs>
Naprawdę ma posrane, bo zobaczył wysokich ludzi.
Mam znajomego, który boi się wysokich kobiet. Wymyślimy nową fobię. Altofeminofobia. Strach przed wysokimi kobietami.
Agmenofobia. Strach przed staniem w niewłaściwej kolejce.
Co?
I masz jeszcze altofobię, no to kurwa, tam jest za długa kolejka, nie, ja tam to się boję, ale tu jest wysoki facet. <laughs>
Czekaj.
Co za trepy, ja nie mogę.
Co?
Jak można być retardem i się bać niewłaściwej kolejki? Ja pierdolę, wszystko się łączy. Ambulofobia, strach przed chodzeniem.
Jak można mieć kurwa strach przed chodzeniem? Chodzeniem.
Chodź synku i wyjdziemy z domu. Nie, ja się boję.
Wybiegnijmy z domu.
Okej, nie boję się. Nie boję się życia. A poproszę L4, bo mam...
Bo boję się chodzić do pracy.
I ogólnie zatrudnili nowego pracownika. Wysokiego.
Wysoki.
No to w dupie mam altofobię, nie mogę.
Ty.
Anksofobia, strach przed ważeniem się. No kurwa, nie wejdę, no. No wejdź.
Nie.
No nie wejdę, no. No wejdź, zobaczymy, czy dobrze działa. No nie wejdę, no boję się, no. Po chuj ci waga.
Zejdź ze mnie, boli mnie głowa.
Leave me alone. Arytmofobia. Strach przed liczbami.
Ten koleś nigdy nie wie, która jest godzina. Która godzina? Spierdalaj, nie szykanuj mnie.
Jak dostanie zegarek, kurwa, na Wigilię od ciotki. O Jezu, ciotka!
Jak ktoś ma arachnofobię i na zegarku jest pająk. Arytmioarachnofobię.
I w ogóle pojebany, jak da mu to ciotka, kurwa, która jest wysoka.
Która jest wysoka.
Boję się cioci, dała mi prezent, którego się jeszcze bardziej boję. No i ze złoty zegarek, prawda?
I w ogóle combo break.
Nie chcę tego, zostaw mnie!
Zawał. Wtedy jest zawał.
Arachibutyrofobia. Czyli co? Kurwa, nie wierzę.
Czekaj, czekaj.
Lęk przed masłem orzechowym przyklejonym do podniebienia.
Co?
Kurwa, mam masło orzechowe, czekaj.
Ja pierdolę.
O kurwa! Jak je kanapkę, to też odwracają do dołu, żeby ewentualnie na żuchwę się przykleiło. Atelofobia. Chodzisz do babki i mówisz, ja jestem po prostu atelofobistą. Ja po prostu boję się niedoskonałości, więc właśnie nie mogę się z tobą spotykać. Ja się ciebie boję.
Atelofobia. Ładne.
To jest ładne, no.
Rozmowa o pracę. To są, trzeba podać te wady, żeby były twoimi zaletami.
Tak. Panie Leszku, proszę wymienić dwie swoje wady.
Nadgorliwy jestem atelofobem.
A co to jest?
Fobia przed niedoskonałością.
I to uważa pan za wadę? Podoba mi się pan. Ma pan tę pracę.
Ojej!
O, mamy pracownika!
Nie spodziewałem się.
Atychifobia? Strach przed porażką.
To jeszcze raz.
Dobrze, panie Leszku, już ostatnie w sumie po drugiej naszej rozmowy. Czy mógłby pan mi wymienić swoje trzy wady?
Jestem atelofobem.
Atelofobem? Kurczę, poważnie brzmi, co to jest?
Lęk przed niedoskonałością.
I pan to uważa... O, mhm. Dobra wada, dobra wada.
Jestem jeszcze atychifobem, proszę pana.
A ty... Jakie słowa, co to jest?
Lęk przed porażką. Boję się porażki.
O, nie, nie potrzebuję trzeciej wady, wie pan co? Jak pan potrafi się przyznać <laughs> do takich rzeczy, biorę pana. Ma pan tę pracę.
Nie spodziewałem się.
Gratulacje. Podwyżka przyszłego miesiąca. Autodysomofobii. Strach przed rzeczami lub ludźmi, którzy po prostu źle pachną. To ja też mam.
To ja mam autodosomofobię.
A od razu...
Szczególnie w komunikacji miejskiej. To jestem takim autodysomofobem.
Będę miał plakietkę. O, jestem autodysonofobem, więc bardzo proszę odsunąć się ode mnie.
Więc mógłbyś nie jebać, bo to mnie szykaluje.
Bo się siebie boję, chcę, żebym się bał. A jak żule będą podchodzić.
Tylko autodysomofobia.
Kierowniku, daj <laughs> daj dzisiaj grosz.
Autodysomofobia.
Autosnofobia. Autosnofobia.
Autodysomofobia.
Autosnofobia.
Zajebisty obrazek w ogóle.
Jak lawa. Mózg rozjebany.
Geniusz, no. Z serca mu się lawa wylewa.
Z mostka.
Cierpi. Nie wiem, co to jest, ale jest genialne.
To jest kozak.
Festiwal youtuberów. Piotr Ogiński. Ogiński. Siemanko, witajcie w mojej kuchni.
To są? O kurwa, siemanko, witajcie w mojej kuchni. Będzie on właśnie na festiwalu Hop Live.
Hop Likes Festiwal Gdańsk 2015.
Festiwal Gdańsk. 17-18 październik.
7.
To co? Na razie, nie? Kurwa, jesteśmy w ciemni w chuj.
Tak totalnie?
Tak totalnie.
Nie pożegnałem się.
No i dobrze. Dobrze.